Reprint numer 5850, strona 46. Dobre rezultaty prześladowań. Jedni drugich brzemiona noście, a tak wypełniajcie zakon Chrystusowy. List do Galacjan, rozdział 6, werset 2. Okazywanie miłości i współczucia wśród pierwszych chrześcijan miało zbawienny wpływ na poparcie nauk apostołów. Zasada ta jest tak samo aktualna dzisiaj, jak i była wtedy. Postępowanie zgodne z życiem Chrystusa jest niezbędne, aby właściwie popierać to poselstwo Ewangelii. A jeśli kto ducha Chrystusowego nie ma, ten nie jest Jego. Ludzie światowi mają skłonność do tego, aby sprawdzać wpływ Ewangelii na życie jej wyznawców, zanim zwrócą szczególną uwagę na samo poselstwo. Niestety, widzimy wiele dowodów, że słowa apostoła Pawła dotyczące naszych czasów spełniają się. On pisze, że w tym czasie wielu będzie miało formę pobożności bez jej mocy i będą rozkoszy raczej miłujący niż miłujący Boga. Trudność, zdaje się, leży w tym, że sekciarstwo zatraciło istotę poselstwa Ewangelii, nauczanego przez Jezusa i apostołów. Ta poważna strata została zastąpiona różnymi rzeczami, które popierał wielki przeciwnik, ale one nie są Ewangelią i nie mają odpowiedniej mocy w sercach i życiu tych, którzy nawet pragną postępować właściwie. Poselstwo Ewangelii, które nauczał Jezus i apostołowie, zostało wyrażone w modlitwie naszego Pana. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Apostołowie zachęcali lud, aby przygotował się na królestwo umiłowanego Syna Bożego i przyjął zaproszenie, aby stać się członkami klasy oblubienicy. Przypowieści Jezusa, Jego kazania i nauki apostołów obfitują w myśli, że Królestwo Mesjasza będzie wielkim lekarstwem na wszystkie bolączki świata, a Kościół, jeśli okaże się wierny, podzieli chwałę, cześć i nieśmiertelność swego Mistrza.
Święty Paweł miał przed sobą tę chwalebną nadzieję i dlatego oświadczył, że był gotów znosić trudy jako dobry żołnierz Jezusa Chrystusa i uważał wszystkie swoje nieszczęścia i doświadczenia dla Chrystusa, swoją ofiarę, jako lekkie cierpienia. Ze względu na tę nadzieję, z powodu tej głęboko ugruntowanej wiary, porównując wszystkie ziemskie perspektywy, uznał je za bezwartościowe i chętnie poświęcił swoją sławę, pozycję rodzinną i rzymskie obywatelstwo oraz znosił chłosty, więzienia, policzkowania i szyderstwa. List do Filipian, rozdział 3, wersety od 7 do 11. Drugi list do Koryntian, rozdział 4, werset 17. Drugi list do Koryntian, rozdział 11, wersety od 23 do 28. Gorzkie owoce błędu. Zasada się nie zmieniła. Ewangelia się nie zmieniła. Stracono jedynie z oczu prawdziwe poselstwo. Pojawiła się teoria, że Królestwo Chrystusa zostało ustanowione w 800 roku naszej ery i że papieże byli przedstawicielami lub namiestnikami, czyli panującymi za Chrystusa, że kardynałowie byli klasą małego statka w wyjątkowej chwale i czci, a biskupi, arcybiskupi i księża byli również włączeni w chwale wywyższonego Kościoła. Nie wątpimy w szczerość tych, którzy głosili tę teorię, ale z pewnością widzimy teraz, że popełniono wielki błąd. Narody Europy zostały poinformowane, że są ziemskimi królestwami Boga, odpowiedzialnymi przed systemem papieskim jako królestwem duchowym. Królestwo to, będąc w społeczności z Bogiem, miało boskie upoważnienie do władania ludem. Przez 11 stuleci świat znajdował się pod panowaniem tych niebiblijnych nauk. To, co rozpoczęli katolicy, kontynuowane było przez protestantów. Kiedy Wielka Brytania zbuntowała się przeciwko papiestwu, to król Henryk VIII ogłosił swoje królestwo kolejnym duchowym imperium i umieścił biskupów w Izbie Lordów i uczynił siebie i swoich następców przedstawicielami Chrystusa na ziemi w wielkiej mocy. To było częścią tego samego błędu, który wcześniej popełnili katolicy.
Kiedy następnie Luter i jego zwolennicy przyłączyli się do książąt niemieckich, to obdarzyli ich łaską i udzielili im upoważnienia, a następnie zostali przez nich usankcjonowani. Królestwa niemieckie stały się w ten sposób królestwami bożymi. Podobnie działo się z innymi narodami Europy, wielkimi i małymi. Królestwa tego świata, twierdząc, że są Królestwem Bożym, przeszkadzały ludziom w usłyszeniu poselstwa Ewangelii o wtórym przyjściu Chrystusa w celu ustanowienia prawdziwego Królestwa Bożego. Królestwo to miało zgładzić grzech, rozproszyć ignorancję i ciemności świata, aby pomóc ludzkości wydostać się ze zła i z powrotem stać się obrazem i podobieństwem Boga. Biblia oznajmia, że te oszustwa pochodzą od szatana. Są to nauki diabelskie. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 4, werset 1. Obecnie widzimy niektóre gorzkie owoce takich fałszywych nauk. Miliony zgromadziły się w sektach i grupach, których Biblia nie uznaje, podczas gdy tylko nieliczni zostali właściwie przyłączeni do samego Chrystusa jako Jego członkowie. Ta wielka masa ludzi, zwiedziona myślą, że są prawdziwymi chrześcijanami, jest dzisiaj na wojnie i walczą jak opętani. Wielkie oświecenie, które dotarło do świata dzięki Bożemu poselstwu, coraz bardziej oświecając ludzi, zostaje odrzucone na bok. Zamiast błogosławić świat, to oświecenie przeklina świat wynalazkami prowadzącymi do zniszczenia ludzi. Takimi wynalazkami, jakich poganie nie byli dość inteligentni, aby wymyślić, a może nie dość bezduszni, aby ich używać. Co za straszny widok! We wszystkich kościołach wszystkich wyznań odmawiane są modlitwy za i przeciw sobie. Duchowni są zdezorientowani. Świeccy ludzie są zdezorientowani. Prawdziwa wiara w Biblię jest poniżana. Pozostał tylko pozór pobożności.
Jednak Bóg nigdy nie pozostawił siebie bez świadków na świecie. Dzisiaj wierni naśladowcy Jezusa zdają sobie sprawę z tego, że coś jest nie tak. Budzą się i ponownie badają Biblię, czerpiąc z niej błogosławieństwo. Zdają sobie sprawę, że nasze trudności wynikają z wyznań wiary, które są naprawdę sprzeczne z Biblią, ale reprezentują dziwne poglądy naszych zwiedzionych przodków. Ponieważ Biblia zapewnia, że czekają nas jeszcze surowsze warunki, to teraz nadszedł czas, aby lud Boży założył całą zbroję Bożą, jeśli jeszcze tego nie uczynił. List do Efezjan, rozdział 6, wersety od 12 do 18. Opozycja pobudzona samolubstwem. Nasze dzisiejsze rozważanie pokazuje, że prawdziwe, proste życie w wierze, ufności, posłuszeństwie i miłości spowodowało, że wielu dołączyło do Kościoła, w tym wielka rzesza kapłanów. To pokazuje nam również, jak rozgniewani byli wówczas saduceusze i urzędnicy. Byli zmartwieni, że ludzie byli nauczani, a nauki naśladowców Jezusa były bardzo sprzeczne z tym, czego oni sami nauczali i czego się spodziewali. Oni nie wierzyli prorokom i dlatego używali religii głównie jako przykrywki, czyli mieli kształt pobożności. Ich prawdziwe nadzieje były podobne do nadziei pogańskich, aby bliżej związać się z Imperium Rzymskim, a tym samym uzyskać szczególną łaskę. Obawiali się, że nauka o Mesjaszu jako nadchodzącym królu świata dotrze do uszu władców rzymskich i sprowadzi na Żydów kpiny i niełaskę, a być może odbierze im część wolności, którą się cieszyli, i zburzy wszystkie ich aspiracje dotyczące przyszłości. Ich sprzeciw wobec Ewangelii był więc całkowicie samolubny. Kazali oni aresztować apostołów i wtrącić do więzienia za to, że głosili Ewangelię. Jednak Pan posłał swojego anioła i wyzwolił swoich wiernych sług, a oni, jak poprzednio, bardzo odważnie pojawili się ponownie następnego dnia w świątyni, głosząc ludowi.
Ponownie zostali aresztowani, postawieni przed urzędnikami i nakazano im, aby nie głosili więcej w tym imieniu. To oburzenie jest bardzo widoczne w ich słowach. Napełniliście Jeruzalem nauką waszą i chcecie na nas ściągnąć krew człowieka tego. Słowa te oznaczają: wygląda na to, że naprawdę możecie przekonać mieszkańców tego miasta, że popełniliśmy wielką zbrodnię, wydając na śmierć tego waszego fanatycznego przywódcę zwanego Jezusem. Jednak im bardziej usiłowali sprzeciwić się temu poselstwu, tym bardziej Bóg je błogosławił. Tym bardziej pospolity lud przyjmował prawdę. Tym bardziej pomnażał się Kościół Chrystusowy. Stopniowe zwycięstwo światła. Tę samą zasadę widzimy w czasach reformacji, kiedy nadszedł boski czas, aby przywrócić ludziom Biblię po tym, jak została odsunięta na bok na 1260 lat. Kiedy biskupi zaczęli twierdzić, że oni również są apostołami i wykorzystali ten apostolski autorytet, aby podać ludziom credo nicejskie w 325 roku naszej ery i w ten sposób położyć kres wszelkiemu badaniu Biblii. Ludzie byli uczeni, że to wyznanie wiary, jak również inne wyznania, które później powstały, zawierały wszystko, w co należy wierzyć i że dalsze badanie Biblii jest zupełnie niepotrzebne, a wręcz niebezpieczne, ponieważ wierząc w coś, co nie jest zawarte w wyznaniach wiary, byliby heretykami i zostaliby skazani na wieczne męki. Kiedy pod boskim kierownictwem Wycliffe i Tyndale przedstawili ludziom Nowy Testament w języku angielskim, to wtedy rozpoczął się powrót do osobistej wiary i dało to nowy początek studiowania Biblii. Od tamtego czasu potrzeba było wieków, aby pomóc nam wydobyć się z tej straszliwej ciemności tych 1200 lat, podczas których byliśmy pozbawieni Biblii i zatruwani przez różne wyznania. Nic dziwnego, że nadal jesteśmy pod wpływem tej trucizny. Nic dziwnego, że podczas badania Biblii nadal trudno nam kierować się zdrowym rozsądkiem.
Dzięki Bogu za światło nowego dnia, które zaczyna świtać. Dzięki Bogu, że Jego prawdziwi święci wszędzie się budzą i jak kardynał Newman modlą się. Światło, poprowadź nas łaskawie pośród otaczającego mroku. Jeśli jednak Bóg wysłucha naszych modlitw i udzieli przewodnictwa tego światła swoim wiernym, spoczywa na nas odpowiedzialność, abyśmy wyszli poza wszystkie wyznania wiary i nie popierali hipokryzji i błędu, tak jak to się dzieje z tymi, którzy kroczą drogą sprawiedliwych, która im dalej, tem bardziej świeci, aż do dnia doskonałego. Księga Przypowieści, rozdział 4, werset 18. Niepowodzenie komunizmu. Potem pojawiły się pewne trudności związane z komunizmem. Domagano się faworyzowania przy rozdziale artykułów pierwszej potrzeby. W tej sytuacji apostołowie zrozumieli, że nie mogą podjąć się zarządzania społecznością według ziemskich zasad. Doszli do wniosku, że powinni, zgodnie z poleceniem mistrza, całkowicie oddać się pracy na rzecz Ewangelii. Wyznaczyli 7 diakonów, którzy mieli się zajmować działalnością charytatywną, ale widocznie i ci z czasem zawiedli i nie słyszeliśmy więcej o tym wczesnym komunizmie. Doświadczenie to, na które Pan zezwolił, służyło swojemu celowi. Ono zamanifestowało właściwego ducha chrześcijańskiego, lecz mimo to nauczyło nas niemożliwości takiej praktyki, gdy my sami i inni jesteśmy jeszcze ograniczeni niedoskonałościami ciała.